Ta kobieta jest jak anioł. Ta kobieta jest jak anioł. Dzień dobry wam, moje serduszka. Siemano wam, soprano, samego zupy i rano. Ja specjalnie dla was poświęcam czas i miejsce, i godzinę, i las. Nie widać nic. I godzinę nie widać nic, tak słabo.
A teraz...
No. Chodź do mnie, pogadamy se z nim. Albo patrz ile, bo ja nie widzę. Ta kobieta jak anioł.
Jeszcze statek na ten, na światło trzeba kupić.
Ta kobieta jest jak anioł, nie widać.
O, yy. Widać, widać.
Ta kobieta jest jak anioł. Jest rano. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. U was też zima przyszła, bo mówię. Zima, zima, bia
Nie, trzeba większą lampę kupić.
białe szaleństwo. Nie kupuję żadnej lampy. Nie stać mnie. Nie stać mnie, nie będę się, się wykosztowywać. Nie będę miała, nie będę grała, nie będę śpiewała. Ta kobieta jest jak anioł, kim ja jestem?
Światło.
Śmierdziuszek, kwiatuszek, śmierdziuszek. Jestem dla swojego starego, widzicie? Ta kobieta jest jak anioł. U was też tak zimno?
Ktoś dzwoni.
To tego nie będziemy mogli ustawić.
Nie, będziemy mogli, bo to nie będzie widać.
Tak. Mama. Mama do mnie dzwoniła, moja mamusia do mnie dzwoniła. Zobacz ile. Ta kobieta jest
Dwie minuty tylko.
jak anioł. Ty, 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 ty. Chodź się pokaż ze mną. I zostawcie lajka. Zostawcie kciuka, komentarz jakiś normalny.
Komentarz.
I takie tam bajery, szmery i komorere. Wiecie, o co chodzi. Bo ja sama nie wiem, o co mi chodzi, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Kobieta jest jak anioł. Nie, tak naprawdę udostępniajcie to. To pójdzie, gdzie wam powiem.
Nie, to, to nie TikTok.
Udostępniajcie, tapujcie, śmiejcie się razem z nami. Yy, ten, yy, polubiajcie, udostępniajcie, jak najdalej się da i takie tam B, smery, bajery, komujery, nie? Takie tam bajery. No wiecie, co macie robić, nie? No.
Pozdrówka i na razie, pa.
Pa! Ile?